Jak pan ocenia, ile osób tutaj dzisiaj mogło przyjechać?
Przypuszczam, że 2-3 tysiące. Ja tak przypuszczam. A jeszcze nie byłem w kościele, ale nie zobaczyłem, bo byłem tylko tu w przedsionku. Tak śmiem twierdzić, no.
Wychodzicie państwo stąd, sprzed katedry, idziecie przed Urząd Wojewódzki, żeby, bo tam nikogo dzisiaj nie ma, wojewody nie ma, nie pracuje.
Znaczy tam będzie ogłoszony jakiś tam przez Stasia Kanie, jakiś tam, ja nie wiem, jak to się mówi, bo ja nie bardzo wykształcony człowiek jestem.
Manifest może.
Coś tam będzie wygłoszone do pana Dworzaka. O, jest pan tutaj, że tak powiem, odpowiedzialny.
Jaka to jest telewizja?
No.
Echo Dnia, to nie telewizja.
O, sorry, przepraszam.
Stasiu, ja się nikogo nie boję, Stasiu, ja się nikogo nie boję.
Nie boisz się nikogo?
Ale ja się nikogo nie boję, Stasiu.
Nie wiesz, no bo o co chodzi,
No. Ale przerwałeś panu, to takie ładne była.
że...
Pan mi mikrofon uderzył, no.
No.
No to zapłacę panu, zrobić mi proszę panu zapłacę.
Nie. Pamiętasz, co było z Polsatem?
Ale dlaczego panu wykorzystuje ten to?
No.
Proszę odwrócić to z tej strony. Proszę tego nie robić tutaj.
Stasiu, nie wygłupiaj się, Stasiu.
Nie pozwalam, to jest mój prywatny baner.
No. Stasiu, nie wygłupiaj się. Ale pamiętasz co?
Proszę nie robić
Ale pamiętasz, Stasiu, co było w Częstochowy?
z mojego baneru, proszę nie robić.
Posądzą cię, że mu potu...
Dziękuję wszystkim mediom, tygodnikowi Niedziela.